Witam. Mój rosyjski ukochany kolega podsunął mi ten pomysł. E, mówię w dwóch językach, ponieważ chcę to wysłać na świat. E, hello, how are you? My beloved Russian friend uh, gave me this idea. It comes from Russia. Uh, to ritually, symbolically burn, burn a mask as a symbol of uh, suppressing uh, freedom, people's freedom and freedom of speech. Uh, mój bardzo dobry przyjaciel, Rosjanin, podsunął mi ten pomysł, podobno realizowany wczoraj w Rosji, spalenia maski, spalenia maski jako symbolu ograniczenia wolności ludzkiej i ograniczenia wolności wypowiedzi. I w tej chwili to przed wami zrobię. Nie mam prawdziwej maski, mam taką sobie zmontowałem jako symbol i myślę, że na ten rytuał to wystarczy. I don't have a proper mask, just have a, have this as a symbol of, of a mask. Uh, and I'm gonna burn it now. Just burn the symbol of suppressing freedom, freedom of speech. It's just burning now here. Uh, Zapraszam wszystkich do zrobienia tego samego i wysłania to w sieć. A jeżeli nie zrobicie tego sami, to może wyślijcie choćby to wideo. Jak tu się pali ładnie symbol of ograniczenia wolności ludzkiej wypowiedzi. You say I, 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 um, I invite you to do the same, or if you don't do that, uh, maybe even just send this video, uh, get it forward, forward it, that the, that the, the other people do that. Just burn the symbol of uh, trying of, uh, of a mask which is trying to silence the people. Hello Earth, you're here. You're free people.